To są moje tutaj bloki, to są moje tutaj bloki, to jest tutaj mój tutaj blok, mam to wyjebane dzisiaj to. My sobie siedzimy tutaj i palimy na tych blokach. Mamy tutaj wyjebane, bo siedzimy i palimy tutaj na tych blokach. To jest pojebane, wyjebane będzie do końca. Kurwy patrzą się na nas, kiedy chcą nas tutaj zjeść. Robimy takie muzyki, mamy tutaj wyjebane, mamy tutaj wyjebane, najebane dziwki, bo mamy tutaj wyjebane. Robimy tę muzykę, bo jesteśmy tutaj pojebani, jesteśmy tutaj raperami, kurwa mówcie do nas raperzy, bo mamy tutaj wyjebane, bo mamy tutaj to. Nasze oczy kurwy kleją się do rapów dzisiaj to, a tyle hajsów zarabiamy, że nie potrzebujemy innej pracy dzisiaj to. To jest pojebane, bo będzie na serio tutaj wyjebane dzisiaj to. Robię taką muzykę, cieszę się, ale kurwy jebane patrzą się. Mam tu wyjebane, bo ja je rapuję dzisiaj też. Kiedy odpoczywam, to robię tutaj muzykę dzisiaj też. Kiedy tutaj odpoczywam, robię tą muzykę. Kiedy tutaj odpoczywam, robię tą muzykę. Nigdy nie mam tutaj przerwy, cały blok się tutaj klei. Cały blok tutaj zapierdala, cały się tutaj klei. Mamy tutaj wyjebane, robimy tą muzę, mamy tutaj wyjebane. Cały blok się tutaj robi, ale mamy tutaj wyjebane. Cały blok się tutaj robi, mamy wyjebane. Kurwy szmaty, dziwki takie wyjebane. Kurwy szmaty, takie dziwki tutaj wyjebane. Kurwy szmaty, dziwki tutaj wyjebane. Kurwy szmaty, dziwki takie wyjebane. Kurwa dziwki takie szmaty wyjebane, ale oni są tutaj wyjebane. Ja dalej tutaj rapuję, mam tu bardziej wyjebane. Mówcie do nas raperzy, bo jesteśmy tutaj pojebani. Kurwy mówcie do nas raperzy, bo jesteśmy tutaj pojebani. Robimy tą muzykę, ale mamy tutaj wyjebane. Nasza cała ekipa stoi i mamy tutaj wyjebane. Nie patrzymy się na byle co, mamy tutaj wyjebane. Nie patrzymy na byle się co, mamy tutaj wyjebane. Robimy tą muzykę, ale jesteśmy tutaj pojebani. Nie mamy tego czasu, robimy tą muzykę i jesteśmy tutaj wyjebani. Robimy tą muzykę i mamy tutaj wyjebane.